Gale, które organizuje Tomasz Makowski, cieszą się ogromną popularnością i dostarczają widzom niesamowitych emocji. Tym razem w programie jest czternaście pojedynków, z czego jedenaście w karcie głównej.
Danie główne to walka o pas M F C, który właśnie tutaj trzymam, prezentuję. Będzie walczył Emil Operchał z zawodnikiem z Czech, bardzo wymagającym przeciwnikiem.
Odwiedziliśmy dziś Emila Operchała, który do walki przygotowuje się w Świebodzinie. Jest nastawiony pozytywnie. Zapewnia, że bardzo dobrze przepracował ostatnie trzy miesiące i o swoją formę się nie martwi. Jest gotowy na intensywne pięć rund, a wytrzymałość ma być jednym z jego atutów. Wspólnie z trenerem rozpracowywał też przeciwnika, którym będzie Czech Patryk Iluszak.
Wywodzi się z tajskiego boksu, więc mocno myślę o kiki, kolana, czyli clinch, półdystans, ale ja w półdystansie też coś potrafię, także powinno być ok.
Trener Zbigniew Sawicki mówi o życiowej formie swojego zawodnika. Jest dobrej myśli, choć Emil Operchał nie ma takiego doświadczenia jak przeciwnik i po raz pierwszy w karierze wystąpi w walce wieczoru. Wstępny plan na sobotni pojedynek jest taki, żeby nie pozwolić rywalowi się rozpędzić i wybijać go z rytmu.
Myślę, że będziemy chcieli troszeczkę na początku uspokoić walkę, a z czasem presować, narzucić swój styl i dopychać zawodnika i cały czas nacierać na niego. Ja myślę, że to będzie na niego sposób, żeby, żeby troszeczkę zawodnik się pogubił.
Transmisję z sobotniej gali sportów walki w Nowej Soli będzie można obejrzeć w T V P trzy Gorzów. Początek o osiemnastej dwadzieścia.